W środę dwudziestego czerwca w Zespole Szkół numer jeden w Kozienicach odbyła się prezentacja działań i osiągnięć w projekcie Erasmus plus U A P szesnaście. W trwającym ponad dwadzieścia miesięcy projekcie brali udział uczniowie z Włoch, Czech, Niemiec oraz kilkunastu uczniów z Zespołu Szkół numer jeden w Kozienicach. Nad czym pracowali i co udało im się stworzyć, opowiedział zgromadzonym zastępca dyrektora placówki Paweł Boryczka. Przedstawił projekty układów z mikrokontrolerami, telefonami komórkowymi i sensorami. Właśnie nad tworzeniem aplikacji na telefony i wykorzystaniem ich w połączeniu z innymi urządzeniami pracowali uczestnicy projektu. Wiele z tych rozwiązań może znaleźć zastosowanie w tak zwanych inteligentnych domach. Paweł Boryczka podziękował wszystkim, którzy pomogli w realizacji projektu, przede wszystkim nauczycielom Alicji Filipczuk i Grzegorzowi Wronikowskiemu. Dyplomy odebrało także kilkoro z uczniów biorących udział w projekcie. Nie wszyscy mogli być obecni, gdyż część już zakończyła edukację na poziomie szkoły średniej. Dyrektor zaznaczył, że rolą takich projektów jest przede wszystkim transfer wiedzy i wymiana doświadczeń między szkołami i uczniami. Dlatego zespół szkół będzie nadal uczestniczył w podobnych projektach, by kolejni uczniowie mieli możliwość pogłębiać swoją wiedzę. Najbliższe wydarzenie to warsztaty z robotyki i mechatroniki, które odbędą się w placówce jedenastego i dwunastego września. W spotkaniu oprócz uczniów i nauczycieli uczestniczyli także dyrektor szkoły Ryszard Zając oraz naczelnik Wydziału Zdrowia, Edukacji i Sportu w Starostwie Powiatowym Janusz Patkowski.